I zobaczmy, drogie barany, co dla Was szykuje listopad. Lecimy. Słuchajcie, najszybciej jak się da, bo też nie mam za bardzo czasu w tym miesiącu. Wszystko na ostatnią chwilę, ale mam nadzieję, że uda się te filmy wgrać, uda się też to wszystko pogodzić z czasem. Zobaczmy. Dzisiaj karty dotyczące pracy i miłości na sam koniec, a na początek wybierzemy sobie kartę przewodnią, jak w przypadku wszystkich innych znaków. A więc co kosmos chce powiedzieć baranom w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Co kosmos chce powiedzieć baranom? Co dla baranów? I za chwilę się do tego odniesiemy. Jaki listopad dla Was, drogie barany, może być w energiach? Ta się odkryła, zostawiamy. Co w listopadzie? Co jest potencjałem w listopadzie dla baranów? Potencjał dla baranów w listopadzie i rada dla Was. Pod spodem pokazała się karta transformacji. No i słuchajcie, diabła. Bardzo dużo mocnych kart, wielkie arkana. Zobaczcie, jaki tutaj jest splot tych energii. Rydwan, diabeł, śmierć. A jeszcze wcześniej kochankowie. Powiem Wam w ten sposób. <laughs> Są tutaj barany, które być może bardzo szybko, bardzo szybko, bardzo szybko próbują, yy, albo inaczej. Być może Wasze wybory, niektórych z Was przynajmniej, są dyktowane wpływem innych y, osób. Albo jesteście y, na przykład w, postawieni w konieczności, y, no ja nie wiem, zrobienia czegoś w swoim życiu jeszcze bardziej spektakularnego, ale nie tylko z poziomu fascynacji i tego, że coś, no jakby darzycie, pałacie do tego takim, taką miłością czy, czy sympatią, ale być może także jest tutaj po prostu tak, taki pęd trochę za pieniądzem. I coś z tymi pieniędzmi może albo z zależnościami chcecie poczynić. Może być też tak, że Wasza kariera jest gdzieś tutaj także bardzo gorąca, bardzo też płodna i niewątpliwie także wymagająca być może trochę takiego zadbania o siebie. I tutaj o tym może karty też chcą powiedzieć. A więc taka tutaj wibracja i dodatkowo, słuchajcie, energia, która chce Wam, która chce Was gdzieś tutaj poprowadzić w tym miesiącu. Zobaczmy, co ona mówi. Każda myśl jest narzędziem tworzenia. I dodatkowa informacja. Twórz Wobec tego muzykę. A więc niech to gra, niech to gra, niech to będzie takie magiczne. Taki macie przekaz na ten miesiąc, a więc może to jest Wasza transformacja i może tutaj być, dotyczyć ten miesiąc tego, że coś musi z Wami być mocno spójne. Niekoniecznie tylko intratne, czy niekoniecznie dla kogoś wyjątkowe, ale właśnie dla Was. Miesiąc zobaczmy. Szóstka kielichów, potencjał tego miesiąca i rada. No drogie barany, nie wiem, czy ja tutaj tak mogę sobie, o, mogę sobie, dobrze. Więc słuchajcie, szóstka kielichów w miesiącu może mi mówić, że będziecie ten miesiąc bardzo też tak emocjonalnie może przeżywać, a też może być tak, że będziecie wiele rzeczy, do wielu rzeczy być może wracać gdzieś tak no, myślami, emocjami. Ale miesiąc też może być dla Was po prostu taki bezpieczny, może być dla Was też taki właśnie delikatny, taki gdzieś po, pokazujący Wam pewne takie sygnały, które dają Wam poczucie jakiegoś takiego spełnienia. Może być to też czas dla Was duchowego, no właśnie, pobudzenia, duchowej gdzieś takiej, może nie tyle manifestacji, ale podążania za tym zapachem, tego, co Wasza dusza, z czym Wasza dusza gra, to, co przed chwilą zdążyłam powiedzieć. Potencjał tego miesiąca to ta perła, <laughs> perła, perła, perłowy, słuchajcie, to czas. Więc może być to bardzo dobry czas dla Was, bardzo korzystny. Ten potencjał tego miesiąca może mówić, że w ogóle ten miesiąc będzie Wam bardzo sprzyjał do tego, co jest samodzielne, do tego, co jest takie nasycone, dla Was być może też chętne, aby dążyć do czegoś jeszcze bardziej takiego w poczuciu pełni, w poczuciu głębi. A więc są tu wśród Was osoby, które mogą uleczyć właśnie być może pewne dalsze, zaprzeszłe gdzieś relacje, coś może się troszeczkę bardziej dla Was ustabilizować, jeżeli było niestabilne, a może też być obfitość, a może też być odczuwalna po prostu ta błogość i spełnienie, spełnienie, szczęście, a więc idziecie w tę stronę. Pamiętajcie tylko to, co powiedziałam na początku, aby nie podążać być może za tym, co jest takim trochę pustym szczęściem, tego, co być może nie jest wasze albo co jeszcze nie jest przez was odkryte. I ten miesiąc może chcieć wam pokazywać, gdzie ta muzyka gra, w czym ta muzyka gra, czy ona, ta, w której słuchacie, czy ta, w której uczestniczycie, wybrzmiewa w dobrej nucie. Czy nie ma tam fałszu, czy nie ma tam gdzieś być może jakiejś takiej złej wibracji, która, która psuje całość. Może na tym będziecie się zastanawiać, może ten miesiąc będzie też taki dla Was właśnie tą refleksją gdzieś natchniony, ale jest to miesiąc, który dużo, dużo pozytywnej energii, dużo pozytywnych kolorów. Jak widzicie, taka fajna aura się tutaj szykuje, więc wygląda na to, że miesiąc będzie naprawdę dla Was obfity, dobry, serdeczny. I w Radzie też macie taką gdzieś właśnie potrzebę, czy też wezwanie do tego, żebyście szli za swoim głosem, żebyście nie słuchali rad innych, żebyście myśleli swoim własnym intelektem, instynktem, ale żebyście go nie lekceważyli, żebyście go wyczuli. Te, pamiętajcie, buławy też czasami mówią o tym, żeby się wstrzymać z czymś, co być może nie jest takie, jakie być powinno, albo żeby się wstrzymać i nie śpieszyć, jeżeli będziecie mieli hmm, no, poczucie, że właśnie coś jeszcze może się trzeba dowiedzieć, albo trzeba, yy, może to nie jest ten moment, yy, albo inaczej, ta presja właśnie, to ciśnienie gdzieś, które się w tle pokazało, yy, czy ono mnie przekonuje, czy ono jest takim gdzieś bacikiem, który, no właśnie, który mnie tak smaga. A więc ten miesiąc może będzie chciał Was samych otwierać na tę wiedzę. Tak tutaj czuję, ale jest to też karta, która mówi, żeby nie stać biernie, żeby inaczej nie marnować tego czasu, który to przemyślenie być może Wam wnosi, żeby nie marnować tej chwili, która jest tym przebłyskiem, żeby starać się jednak w każdym momencie, w każdej sytuacji dostrzegać możliwość rozwoju, nie tak tylko i wyłącznie dla samego siebie, ale rozwoju tej myśli, tej idei, tego, co Wam tam świta. A, a więc nie lęcie się, tak trochę mówi do Was miesiąc, ale też pamiętajcie, róbcie to z głową. A co chcę powiedzieć jeszcze karta na miłość i pracę, zobaczmy, dla baranów. Co w miłości dla baranów w listopadzie? Jaka karta na miłość dla baranów w listopadzie? I na pracę. No słuchajcie, pięknie, pięknie, pięknie. Tutaj też macie nową drogę, więc może są osoby, które gdzieś też związkowo mają przed sobą trochę jakieś takie no, rozterki i nie do końca być może czujecie się gdzieś komfortowo albo uwalniacie się z jakiejś energii, która Was hamowała. Bo może też być tak, że gdzieś to, to tło, ta transformacja też dotyczy tej Waszej samodzielności. W miłości pokazał się Król Mieczy. A więc tutaj być może będzie taka no, gdzieś wychłodzona analiza, albo będzie też takie podejście bardziej, tak bym powiedziała, tematyczne, konkretne, bez emocji. Nie jest to karta rada i nie zostało tu zadane żadne konkretne pytanie względem tej miłości. Jest to karta ogólna, która mówi o tym, jak atmosfera być może, czy też aura będzie panować w tej właśnie sferze. No i może być tak, że będziecie tutaj czuli e, gdzieś albo tego króla mieczy wokół siebie, czyli taką bardzo konkretną, racjonalną postać. Może jest to też jakiś specjalista, który się wokół Was będzie gdzieś no, przewijał i wzbudzi Wasze zainteresowanie, więc ktoś, kto godny jest zaufania, ale może też być to taka postawa Wasza, która będzie Was po prostu skłaniać do większego takiego, nie chcę powiedzieć autorytaryzmu, ale do chłodnej takiej postawy, do większej być może umiejętności także rozstrzygania, rozwiązywania pewnych konfliktów czy sporów, czy jakiegoś takiego podejścia racjonalnego.
A więc tutaj też może być, możecie być proszeni o to, żeby być no, takim konkretnym, niezmanipulowanym, patrzącym dokładnie, ostro, czy też oceniającym sytuację bardzo trzeźwo. W pracy z kolei pokazuje Wam się trójka, trójka kielichów, a więc powiem tak, że gdzieś tutaj dla kogoś może chodzić także i o kwestie miłosne w tej pracy, ale patrząc profesjonalnie, no to też jesteście tutaj szczęśliwi. Cieszycie się tym, co robicie, robicie to, co lubicie, a więc idziecie w stronę tego, co jest Waszą pasją, idziecie w stronę tego, co Was jeszcze bardziej raduje. I to jest piękne tutaj, to jest piękne, więc jeżeli rozwijacie swoje nowe kierunki, możecie czuć takie właśnie gdzieś poparcie innych ludzi, którzy Was doceniają, którzy Was gdzieś tutaj wspierają. Zatem praca będzie Waszą pasją, może to nie będzie właśnie czas także taki, takiego trudu, tylko będzie to czas przyjemności. Ale na pewno i z pewnością wsparcia ludzi, którzy wokół Was są i którzy też Wam dobrze życzą. Jedną taką tutaj nutą, gdzieś taką newralgiczną może być to gdzieś ten diabeł, który mi się w tle pokazał, który może świadczyć, no właśnie, o tych apetytach, czy o Waszych apetytach, czy o apetytach innych, którzy gdzieś także no, w tych relacjach, w tych sytuacjach, które mają być takie kolorowe, takie apetyczne, mimo wszystko czegoś mi tutaj gdzieś brakuje. Gdzieś jest pokazana taka, taki jakiś może niedosyt, czy jakaś taka, taka nuta. Y, można byłoby bardziej lub można byłoby jeszcze samodzielnie bardziej, albo można byłoby gdzieś szybciej. No i tutaj spróbujcie ten rytm, ten muzyczny znaleźć w tym miesiącu, odgadując także siebie, intencje innych, okoliczności, które będą Wam sprzyjać i które też pozwólcie, aby Wam sprzyjały Waszym nastawieniem, czy umiejętnością także wyhamowania tego, co być może takie gdzieś niepokorne w Was. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!